Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie. Reprezentacja Polski zmierzy się z Meksykiem.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Pierwszy z zespołów rozpoczyna ten mecz w takim oto składzie. To wygląda na system 1-4-3-3 z blisko ustawionymi obok siebie zawodnikami pierwszej linii.
Przy czym ci zewnętrznie ustawieni napastnicy zapewne będą się cofali głęboko, by zabrać ze sobą plastrów, zrobić miejsce na bokach ofensywnie usposobionym obrońcom i doprowadzić do sytuacji, gdy napastnik zostaje jeden na jednego ze stoperem. Ciekawe, jak to będzie wyglądało w dzisiejszym spotkaniu.
A tak prezentuje się skład drugiej ekipy. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Nie robią na nim wrażenia ataki rywala, spokojnie utrzymuje się przy piłce. Polacy tracą piłkę. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony, spójrzmy. Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie. Robert Lewandowski. Doskonała piłka za obronę. I już mamy bramkę. Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Prowadzą zatem 1-0. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Błąd, stracona piłka. Ładnie, za plecy obrońców. Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Nie, błąd. Podanie do Jesusa Corony. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Ale strzał zablokowany. Jesus Corona. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner. Wrzuca piłkę przed bramkę. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Lozano. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję. Próbują podejść pod bramkę rywala. Hector Herrera z piłką. Nadal coś z tego może być.
I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. Głęboko w pole karne zagrywa. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Raul Jimenez. Lozano. Irving Lozano przy piłce. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Zatrzymuje ten strzał. Nie tym razem, muszą się bardziej postarać.
Niezłe to uderzenie głową, nie ma się czego wstydzić, ale obrona też świetna.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Irving Lozano. Hector Herrera. Ponownie Hector Herrera. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Piłka do Lozano. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Hector Herrera. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Przejął piłkę po centrze, udaremnił atak, ale jest tam rywal. Takie podanie nie miało szansy dojść. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Z piłką jest już Jesus Corona. Podanie do Jesusa Corony. Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. No tak, teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę. Ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
Zagrywa Piotr Zieliński, ale piłkę przejmują rywale. I Jesus Corona. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. Strata biało-czerwonych. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką, czy zdołają mu ją odebrać? Piotr Zieliński. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Tak nie można wznawiać, możliwa do uniknięcia strata. No i nawet nie drgnął bramkarz, był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Raul Jimenez. Jeszcze jeden, ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. Z piłką jest już Jesus Corona. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Mają teraz szansę na kontratak. Dobra ta interwencja. Do końca zostało już tylko 5 minut. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Hector Herrera. Tylko minuta dodatkowego czasu. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Nadal coś z tego może być. Gol! Oj, czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba?
No i mamy powtórkę akcji bramkowej. Golkiper zdołał odbić trudny strzał w długi róg, ale miał pecha i piłka trafiła do nacierającego rywala, który nie miał już problemów, by umieścić ją w siatce.